Witaj na Pogaduchach z Położną.
Często słyszysz w ciąży takie hasła. Zaufaj sobie, zaufaj ciału, wszystko masz w sobie, ale co to w ogóle znaczy? Wiesz, ja kiedyś też do końca tego nie rozumiałam. I wiele kobiet, z którymi rozmawiałam, mówią wprost. Ale jak ja mam zaufać ciału, skoro ja całe życie wszystko mam pod kontrolą i mam wrażenie, że muszę wszystko kontrolować i że skąd ja mam wiedzieć w ogóle, co ciało do mnie mówi? No więc my w ogóle nie jesteśmy uczone, jak słuchać swojego ciała. Jesteśmy uczone, żeby być po prostu grzeczne, żeby się zorganizować, żeby być zapobiegliwe, ogarniać, analizować, a ciało mówi do nas trochę w innym języku. I warto sobie przypomnieć ten język, bo zapomnieliśmy, jak się słucha ciała. Ja też musiałam sobie przypomnieć, a szczególnie warto to zrobić przed porodem. Więc zamiast co mam zrobić, zapytaj raczej siebie, czego ja potrzebuję na ten moment. Czego ja potrzebuję? Ciało cały czas do nas mówi. Ja też się tego uczę. Na przykład przez zmęczenie do nas mówi, przez napięcie w karku, przez bóle w brzuchu, w podbrzuszu, przez ucisk w gardle, przez brak. My często to ignorujemy. Więc dobrze jest zacząć słuchać tego, co komunikuje nam ciało. Często sobie warto zadawać pytania, czego ja potrzebuję? Nie czy wszystko jest ok, co powinnam teraz, to czy tamto. Po prostu zadać sobie pytanie, czego ja chcę na ten moment, czego ja potrzebuję. Chodzi o całkiem praktyczne rzeczy. Może potrzebujesz się położyć, a może się czegoś napić, a może się po prostu poruszać, może dobrze jest poćwiczyć albo posiedzieć po prostu w ciszy, w spokoju. Oddech jest i ciało to nie jest problem do naprawienia. Bo często słyszę, ja nie umiem rodzić, bo ja nie wiem jak rodzić, albo mam słabe ciało, bo coś pewnie zrobię źle, a u nas to rodzili tylko cięciem cesarskim. No, tu zatrzymujemy się, stop, stop, stop. Twoje ciało nie musi być idealne, nie musi być jakieś wysportowane, wygimnastykowane. Twoje ciało po prostu wie, jak urodzić biologicznie.
Wie tak samo, jak oddychać, wie, jak spać, jak trawić, jak miesiączkować. I to jest ta biologiczna mądrość naszego ciała. I jest też jeszcze mądrość duchowa. Coś, co w sobie mamy od tysięcy lat, ale to jest inny temat. Nie musisz uczyć się rodzić. I nie uczymy rodzić. My mamy po prostu sobie przestać przeszkadzać strachem, niepotrzebnym, nadmiarowym lękiem, bo jeżeli jest w nas dużo lęku, to jest i dużo napięcia, więc ciało się blokuje. Zacznijmy słuchać naszych odruchów. Zacznijmy słuchać tego, co ciało do nas wysyła. Więc nie blokujmy go lękami. I jest to taki proces wewnętrzny. I bardzo często ciało potrzebuje ruchu, ale takiego intuicyjnego, takiego luźnego, swobodnego, spontanicznego. Ciało będzie mówić ci w czasie porodu: uklęknij, połóż się na boku, rozstaw szerzej nogę, albo zaklnij, albo po prostu jęknij, odetchnij. I to wszystko jest jak najbardziej na miejscu. I mówiąc, ja często mówię, zaufaj. Niektóre kobiety wiedzą, że mają słuchać i dać się prowadzić ciału. Potrzebujesz po prostu bezpiecznej przestrzeni, w której będziesz mogła zaufać, w której będziesz mogła zaufać ciału, poczuć się w tej przestrzeni bezpiecznie. A to oznacza, że potrzebujesz po prostu przy sobie osób, z którymi czujesz się swobodnie, które cię nie oceniają. Nie potrzebujesz osób, które ci mówią, jak trzeba zrobić, tak rób, a tak nie rób. Ważne jest, co czujesz. Co czujesz, jak czujesz. Ważne, żeby mieć przy sobie osoby, na które możesz liczyć. Potrzebujesz ludzi, którzy ci nie przeszkadzają, tylko tworzą taką przestrzeń zaufania i twojej mocy po prostu. I dobrze jest czuć przy nich swobodę. I tak już prawie na koniec. Jeżeli masz wątpliwości, to dobrze, bo wątpliwości to znak, że zaczynasz być świadoma, że zaczynasz szukać rozwiązania, że zaczynasz czuć, że coś trzeba zmienić. A ja Ci chcę powiedzieć jeszcze, że masz wszystko, czego potrzebujesz. Masz w sobie. Ten mechanizm jest.
Twoje ciało to nie jest przeciwnik, skurcze to nie jest przeciwnik, to jest sojusznik. Ciało to Twój dom, który umie urodzić dziecko na świat. Jeżeli chcesz się tego nauczyć razem ze mną, rozluźnienia, tego swobodnego podejścia, to zapraszam Cię do Klubu Przyszłych Mam. Tam się uczymy tego zaufania, tej swobody i nie jak rodzić, tylko uczymy się sposobu myślenia. Sposobu myślenia, podejścia do swojego ciała i do procesu porodu. Zapisz się, zaobserwuj mnie, bądźmy w kontakcie. Spotkajmy się ze spokojem i z zaufaniem do siebie szczególnie. Zapraszam Cię po więcej.